Sejfy kropka p l. Jesteśmy bezpieczni.
Siemanko wszystkim, Hubert Miściwojewski, M M A bądź na bieżąco, a razem ze mną Paweł TRYBSON TRYBAŁA.
Siema, witam Ciebie, witam wszystkich.
I na początku pamiętajcie, że link do pay-per-view macie w komentarzu albo wykupujcie od Pawła.
Zachęcam do pay-per-view z mojego reflinku, dlatego, ponieważ wspieram leczenie Angela Radzikowskiego. Jest to chłopak, który choruje na mukowiscydozę. Naprawdę jego wysyłał mi nawet zdjęcia, on też jest takim człowiekiem, który nie lubi się użalać nad sobą, ale widziałem, że jego płuca się po prostu kurczą coraz bardziej, coraz bardziej i no, potrzebuje naszej pomocy, potrzebuje wiele przejść operacji, e, wiele, e, wiele drogich leków musi zakupić na to leczenie później po tych operacjach. No, życzę mu tego i, i obiecałem sobie, że dopóki nie, e, nie zbiórka na Angelo nie zbierze pełnego celu, pełnej kwoty, to ja nie spocznę i przy każdej swojej gali, przy każdej swojej okazji będę wspierał e, i e, jakby promował e, tą pomoc. E, no i zachęcam Was do pomocy. Dziękuję bardzo.
No i to się ceni. E, Paweł, emocje po konferencji opadły czy nie? Bo pamiętam, byłeś mocno nagrzany.
E, tak, już trochę opadły, no gdzieś tam z, z, e, zwizualizowałem sobie, e, ktoś dał mi taką radę, żebym zwizualizował sobie, jeżeli, wiesz, chcę podejść profesjonalnie do tej wa- walki, e, chcę wygrać ten pojedynek na sportowo, z chłodną głową i ktoś mi doradził, że jeżeli emocjami będę się kierował, no to są one zgubne, wiadomo. E, i zwizualizowałem sobie, że z Borosiem się godzimy, e, przybijamy grabę i, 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 i co? I że robimy to na sportowo, tak? Jak sportowiec ze sportowcem, dlatego nie chcę jakby w ogóle wracać pamięcią do tego, nie chcę się denerwować. E, jakby na ten moment o tym zapomniałem. E, nie ch-, nie chcę, no nie chcę o tym myśleć, skupiam się na walce, na taktyce, na gameplanie. E, i no jest mocno, tam niewiele mi wagi zostało, bo tam półtorej kilo mam do zrobienia w tym momencie. E, więc tylko jeszcze waga jutro i ładowanko i, i lecimy.
No to waga to myślę, że to już czysta formalność, za półtorej kilograma, co to jest?
Tak, to spacerek można powiedzieć.
E, kolejna sprawa, czyli jesteś gotowy podać rękę Łukaszowi Borowskiemu?
E, no zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. No, jeżeli nie, nie, nie będzie przeginał i ten i, i wszystko zakończy się na sportowo, no to, to, to zobaczymy.
Dobrze. E, myślisz, że tym razem ta chłodna głowa nie zawiedzie?
Jestem pewny, że tym razem damy radę, e, spokojnie, według planu. Znaczy, wiesz, to jest walka, tak? Zawsze wchodzi, wchodząc do klatki możemy sobie dużo rzeczy zakładać, możemy e, mówić, że się nie stresujemy, że jest tak, ale zawsze jest stres. Nie ma. Ta osoba nawet, która stoczyła, nie wiem, y, kilkanaście, może kilkadziesiąt walk, może, może wtedy już jak te kilkadziesiąt walk ma za sobą, to może rzeczywiście już jest przyzwyczajona, jeżeli regularnie walczyła, ale mi się wydaje, że każde wyjście, nawet u takich osób, co mają po pięćdziesiąt walk, To, to zawsze jest jakiś taki delikatny stresik, no to jest, to jest nieuniknione, jak przed każdym egzaminem czy, czy czymkolwiek, no to jest, to jest sytuacja niecodzienna, niecodziennie się jakby bijemy na poważnie, na, na serio i no tutaj każdy będzie chciał dać z siebie wszystko, więc każdy czuje respekt, jakieś to zagrożenie wynikające z, z osób, które, które trenują sporty walki na co dzień i, i zawsze gdzieś tam jest ten, ten respekt, te, to podświadomy, podświadomy stresik, ale stres też motywuje, daje kopa do działania, także, także dobrze.
Paweł, kolejna sprawa, bo obserwowałem ostatnio Twittera i dużo ludzi e, tak jakby dalej zalicza twój pojedynek jako freak fight. Nie denerwuje cię to trochę? Łukasz Borowski nie jest freak fighterem, ty już też trenujesz bardzo długo, dajesz e, też no, dobre pojedynki, a jednak ludzie dalej uważają ciebie za tego freak fightera.
Wiesz co, no to już jakby nie rusza mnie gdzieś tam opinia, mam grono takich ludzi, którzy gdzieś tam e, znają mnie ze sportu, e, podziwiają ze sportu, widzą mój rozwój, e, widzą e, jak, jak się rozwijam. E, moi koledzy na macie, którzy są świetnymi zawodnikami, e, topowymi, e, czołowymi zawodnikami M M A, e, widzą jak, jakie robię z nimi sparingi, jak z nimi trenuję, potrafią docenić moją formę, moje przygotowania, wiedzą, ile potu wkładam w tą matę, więc no, tak naprawdę ten, kto wie, ten, ten, ten wie i tak naprawdę y, trochę mi to lata, ci, którzy gdzieś tam we mnie nie wierzą, czy tam się wyśmiewają, to zostawiam to im. Teraz się ze mnie śmieją, kiedyś zapytają, jak to zrobiłem.
I to jest bardzo fajne podejście. E, jak ogólnie po konferencji ostatniej niedzielnej, e, jak tam w klubie? Bo z tego, co tak jakby mówił mi Czarek Oleksiejczuk, no to trochę tak jakby przeżywaliście to, co się działo pod takim względem, że się śmieliście.
E, jeszcze raz po czym? Bo...
Po ostatniej konferencji.
A, okej. Okay. No, wiesz co, no działo się trochę tak, no, a trener tak, no trener Mirek dał czadu, wiadomo, no, jest e, bardzo barwną postacią e, każdej konferencji, e, gdzieś tam e, trener potrafi zrobić szum, zamieszanie e, i mu to bardzo fajnie wychodzi, ale publika też go kocha i myślę, że, że dlaczego wszystko brać tak na serio, można też się pośmiać przy okazji, e, świat byłby piękniejszy, jeżeli moglibyśmy pożartować sobie z wszystkiego, pośmiać się e, wspólnie i, e, i nie brać wszystkiego tak na serio, dlatego myślę, że, że show było śmieszne, było ciekawie.
Trener Mirek dał czadu, co? A jak ci się podoba ogólnie ta cała otoczka wokół Fenu? E, można powiedzieć Fen dwa zero.
F N dwa zero, no wiesz co, no duża, szybka, drastyczna zmiana, tak? Bardzo drastyczna zmiana. Mm, gdzieś tam, wiadomo, ludzie niektórzy nie są przyzwyczajeni do takich drastycznych e, zmian, nagłych. E, Co, ja już też jakby wypowiadałem w tym temacie w wielu wywiadach, że ja mówię, nie skreślam tutaj nikogo w tych pojedynkach, jednak e, ja sam jako Osoba z show biznesu, wchodząc w sport, byłem mocno oceniany, byłem, byłem gotowy jakby też na krytykę wielu ludzi i ze sportu światu, ze światu sportu walki wielu ludzi mnie mocno krytykowało, hejtowało, natomiast z walki na walkę dostawałem coraz więcej uznania i szacunku od tych ludzi, od tych sportowców, którzy ten, ten sport już dużo dłużej trenują ode mnie i to było dla mnie miłe, budujące. Ja też E, zmieniłem się, zacząłem, e, odkąd dostałem propozycję walk zawodowych, zacząłem trenować jak zawodowcy, e, zacząłem rezygnować z wielu tam e, imprez, e, narodziła mi się córa, założyłem rodzinę, no więc e, priorytety w życiu się zmieniły. E, I, i co? No i jakby też czuję w środku siebie, miałem, postawiłem taką misję, że mm, chcę być wielkim sportowcem, chcę też e, jakby spełniać marzenia naszej rodziny poprzez, poprzez te moje walki, zbliżać się do tych marzeń i, i, i to jest motywacja. I jeżeli ci ludzie teraz też, ja zawsze w klatce daję z siebie wszystko, ja nie udaję, a są takie osoby, które wchodzą i e, tak brzydko powiem, wejdą tylko po pieniądze, tak? Wiedzą, że dobry, szybki hajs do zarobienia i on się podłoży, żeby za dużo mu się krzywdy nie stało. No to jest sport dla prawdziwych twardzieli i jeżeli nie ma ktoś jaj, no to yy, i, i tak, tak będzie, że ktoś założy, że przyjdzie tylko po ten hajs, no to radzę tym osobom, żeby odeszły e, lepiej jeszcze przed czasem i dały miejsce tym osobom, które naprawdę chcą walczyć, które e, chcą dać z siebie wszystko, są prawdziwymi e, wojownikami, mają duszę wojownika, e, a ci, którzy gdzieś tam przyjdą tylko po hajs, no to, no to, no to nie będę takich osób popierał. Mam nadzieję, że wszyscy tutaj jednak będą chcieli zdobyć się na, na szczyty drogi sportowej, będą ciężko trenować. Tego wszystkim życzę. Dobrej gali i, i dobrego widowiska.
Paweł, ostatnie pytanie. E, wymarzony scenariusz na piątkowy pojedynek.
Wymarzony scenariusz, no na pewno zakończyć Borowskiego przed czasem. Wymarzony z wymarzonych to na pewno chciałbym go znokautować. Dlaczego? Dlatego, bo Borowski ma bardzo twardą głowę. Pokazał to w każdym swoim pojedynku, że potrafi przyjąć i tak naprawdę nie wiem, czy nawet jakiegoś knockdowna zaliczył w, w tych swoich walkach. Teraz sobie nie mogę przypomnieć. Być może padał, ale wstawał, ale nie wiem. Na przykład teraz przypomina mi się walka Michała Oleksiejczuka, który mu naprawdę takie kolana na głowę walił, łokcie, high kicki, nie ruszało go to, padał, wstawał, przewracał się, e, cały czas szedł do przodu, dopiero go Michał udusił e, i, i, i wtedy wygrał walkę. Więc takim moim jakby marzeniem byłoby zrobić to, czego nie dokonał nikt, czyli znokautować go e, po prostu ciosami na, na głowę, żeby, żeby, żeby był czysty nokaut, czy tam nogami. E, a jeżeli nie, no to wiadomo, poddać go i, e, i, i zakończyć na pewno walkę przed czasem.
Dobrze, Paweł, dziękuję Ci bardzo za rozmowę i co? E, zbijaj tą wagę, widzimy się jutro, a potem w piątek. Dajcie dobry pojedynek.
Dzięki, do zobaczonka, pozdrawiam wszystkich, hej.